Witam, jestem Piotrusiek X13. Dzisiaj w poradniku omówimy różne typy kopalń, jak się kopie różne rudy. Szczytowałem sobie na potrzeby tego poradnika, więc tak. <clears throat> Są różne rodzaje kilofów. Mamy drewniany, kamienny, żelazny, diamentowy. Jeżeli ktoś tam ma jakieś mody, to powiedzmy uranowy czy jakiś tam. Tak. Drewnianym kilofem możemy kopać tylko kamień i węgiel. Tak. Tak, żeby otrzymać datny do użycia klocek. Żelaza już niestety drewnianym kilofem nie wykopiemy. Jeżeli bardzo długo kopie się wam jakaś ruda, to możecie być praktycznie pewni, że... Zaraz zobaczymy. Że jak ją zniszczycie, to nic wam nie wypada. Tak więc to był drewniany kilof. <clears throat> Teraz mamy kamienny kilof, którym możemy kopać kamień, już szybciej niż drewnianym. Możemy kopać węgiel i możemy kopać żelazo. Złota, lazurytu, lazuryt akurat wykopiemy. Proszę bardzo. Ale złota, diamentu i redstone'a już nie wykopiemy kamiennym. Tak, teraz jest żelazny. Żelazny można wykopać to, to, czyli kamień, węgiel, żelazo, złoto. Od razu wykopię, żeby było symetrycznie. Lazuryt, diament, najważniejsze chyba. Achievement system. I redstone. O, redstone'owi poświęcę jeden z najbliższych poradników. Diamentowy kilof jest najbardziej wytrzymały ze wszystkich, ponieważ drewniany 60 chyba używa. Schowam tu many item. Zakończ. Drewniany kilof wytrzymuje 60 uderzeń, kamienny 100 chyba, żelazny 200, a diamentowy 1000. Także diamentowym kopie się bardzo szybko. Tak. Ale kamienia nawet nie możemy wydrążyć ręką. No właśnie. Także ja teraz skończę i spotkamy się później, kiedy nauczę was jak robić różne typy kopalń. No dobra, jesteśmy z powrotem. O Jezu. Dobra, jesteśmy z powrotem. To są różne typy kopalń. A tutaj może, żeby pokazać. O Jezu, ale lagi. Zaraz, zaraz wracam.
Dobra, zobaczmy. Nie ma lagu. Tutaj mamy. To jest tak, to jest kopalnia schodkowa pionowa. Znaczy nie pionowa, tylko bez zakrętu. Nie wiem, jak to nazwać. No, bardzo prosta do wykonania. Po prostu kopiecie ją mniej więcej tak. Tak. Bardzo prosta. Momencik, zobaczymy. Zmniejszę. O, podskoczyło trochę. Ok. I tu mamy kopalnię schodkową kręconą. Czyli schodzimy. Jej. Ja osobiście jej nie lubię, bo ciężko się wchodzi i schodzi. O, ten dźwięk to był dźwięk, że jest niedaleko jaskinia. Tak. No, to jest kopalnia schodkowa z zakrętami. Kręcona. A tutaj... O, zbagowało się. Mamy kopalnię pionową, szyb kopalniany. Węgiel już znalazłem, widzicie? Jest węgiel. A teraz patrzcie, co można znaleźć. Dlatego nie należy kopać bezpośrednio pod sobą. Bo gdybym kopał tutaj, tu był jeszcze dołek głębszy, to mógłbym wpaść i powiedzmy mnóstwo potworów by mnie zabiło. Tak. Następnym sposobem wydobywania jest chodzenie po jaskiniach. Jest to chyba najłatwiejszy sposób zdobywania rud typu węgiel, właśnie takich pospolitych, typu węgiel i żelazo. Bo one są tu bardzo często odkryte. Ja osobiście bardzo lubię chodzić po jaskiniach. Trzeba uważać tylko, bo mogą się za rogiem czaić moby. Czasami jaskinie warto poszerzyć, na przykład zobaczyć, czy czegoś tu nie ma. O, ciekawy. O, właśnie, i znalazłem żelazo. O, warto poszerzać, naprawdę. Także no... Chcesz czegoś jeszcze w poradniku? Chyba nie. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze uda mi się nagrać jeszcze jeden poradnik o czerwonym proszku i mechanizmach, albo o potworach. O, tutaj też mamy żelazo. No, tylko jedno. Właśnie. To jest bardzo często spotykany bug w grze. Bardzo często. Także ja się z wami żegnam. Jestem Piotrusiek X13. Na razie. Cześć.